Hej, siemano, z tej strony ja, Filip. Słuchajcie, dawno mnie strasznie nie było, bo byłem trochę schorowany, nadal kaszlę. O kurczę, dobra. Naprawdę w ogóle mam, dzisiaj będzie odcinek z farminga. Yy. I słuchajcie, teraz wpadajcie tu na kanał Marcela. Yy, oczywiście już w następnym odcinku będzie top dziesięć Mar- filmów Marcela. Ja wam w ogóle pokażę. Jeśli ktoś nie wie, z, kto, kto, z jakiej to jest gry, no to yy, musi być... Yy, naprawdę jeszcze nie widział tej gry, ale większość z was pewnie będzie wiedziała. Nie, mu- nie musicie pisać, nie musicie. Dzisiaj farming. I rozpoczynamy znowu nowy sezon farminga. Że tamten to był taki początku. Kurde, nie Tycoon, Jezu. Dobra, nie będę mówił. Jeju, jeju. <clears throat> No i właśnie sami zauważyliście. Czekać, kurczę, kurczę, kurczę. Transport Tycoon. Do widzenia. Mm, dobra, dobra, dobra. Mm, gdzie jest ten, gdzie jest ten? A tu, ten farming. Znaczy nuta niedługo na kanale. Ciekawe kiedy. O, o i, i patrzcie teraz. Kamerka mnie idealnie uchwyca. Idealnie. Yy, nuta niedługo. Nie, może nie niedługo, ale pod koniec roku. <laughs> Jak dawno w ogóle nie byłem w farmingu, słuchajcie. Oh my god. W ogóle jestem w pick-upie. Może z dzisiaj zasiejemy na przykład pole. Nic mi nie ubywa. Ale muszę to przyciszyć, kurde. No wolny, ale... O, to tutaj był siewnik. Tutaj był siewnik. Zaśpiewałem świetnie. Cofaj. Jeju, jeju. I słuchajcie, dwadzieścia subskrypcji, bo dobijamy do końca roku. Bardzo, bardzo będę chciał, żeby był drugi specjal w tym roku. Bo niedawno był specjal. O. Co siejemy? Rzepak nie. Czy kuk? Dobra, normalne zboże. Tutaj, bo nam rośnie.
Nie. Tu. Jezu, przełączyłem się jak. No sorry, że mówię Jezus. Ale... O, samochód, czyli nadal jadą samochody. Gdzie jest ten traktor? Tu nie wierzę. Zaorane. Stój. Aj, bo spadł. Nie, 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 nie. Dobra, zrobimy tą jedną krechę. Dalej auto, na autopilot. Aj, aj, aj. O matko, o matko, ja jak to... Jeju! Hamuj! Ja dawno naprawdę grałem, bo ten jedzie jak wariat. Ups, ale mi się to kręci. Ale już tutaj, patrzcie, tak jakby mnie samo... O, teraz nie buja. O matko, jak to robi. Sorry, że tak mówię, ale naprawdę dawno w to... Jej! Nie, nie miałem włączonego, nie miałem włączonego, ja takie miałem już... Aj! Zaczniemy tu od stąd, od tej dziury, żeby nie było. Jak to dawno w grę grałem. Tak. Dawno grałem, nie wiem w ogóle jak się steruje. Znaczy, w ogóle autopilot. Tak mogę teraz sobie obracać kamerę. Się przełączyć. Się je. A tam jest. Nie! A ty gdzie? Ty gdzie ten chciał kosić? Świetnie, no. Co ty taki biedas? Wykosiłeś? O, wykosił, czyli możemy teraz zbierać. Dobra, to nie, musimy tutaj... Dobra, dobra, do przodu, do przodu, do przodu. Słuchajcie, tutaj zostawimy właśnie. Teraz pojedziemy po przyczepę. Nie wiem, gdzie ona jest, ale tutaj przy trawie powinna gdzieś być, tak? Gdzie może... Nie, bo to jest kombajn. Aha, dzień dobry. Ty nie potrafi zawrócić, nie wierzę. Co go tam blokuje?
Taki nieługa, jeju. A to popchniemy tu. Zawrócimy. Jak ty tutaj... O nie, nawet nieźle sobie radzisz. Tutaj takie małe, ale to spokojnie. Jeju, ja nawet, ja nawet jeden na godzinę nie potrafię jechać. O, tutaj, tutaj, tutaj. Tak, jedzie, jedzie. Trochę wjechałem sobie w moje te. Szukam w ogóle tego. Do robienia bel, czy on będzie do tych dla krów, oczywiście. Czy on będzie tam gdzieś stał, nie wierzę. Nie, tutaj tylko... Uuu, tam tutaj tylko stoi mleko. <laughs> Szkoda, że przez to nie widać tak. Tutaj na razie nie widać. No tutaj jest do zbierania bel, ale... Gdzie jest, to ja nie wiem. Czy tam jest? Nie mają jeszcze, mają jeszcze krowy, mają. Z czego z... Mm, tutaj mam żadnych krów. No, ale gdzie jest? Nie do wiary. Gdzie jest? Y, słuchajcie. O, tutaj nie powinienem wjeżdżać, słuchajcie. O, dwa kombajny, dzień dobry. O. Czyżby tu stało? Witam po przerwie. No tutaj nie ma, specjalnie to zrobiłem. Kurde, to ten teraz trzeba tutaj wykosić to pole. Tutaj jest w ogóle, no zaś... A nie, tutaj jest do wykoszenia. To zaorania, kurde. O, dzień dobry. Gdzie jest, słuchajcie, to? Czy mogę zrobić tu belę? Dla krów. O. Wjeżdżaj, wjeżdżaj. Nie, to była trawa. Co będzie trudno z tym. Tu już już traw. Spokojnie ma tu podgląd. Ja nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Mogę zebrać belę yy, w ogóle, ale jak mam je zebrać? Jak ten sobie radzi? Nie, nie może nieźle nawet.
Wolniakiem idziemy. W ogóle gdzie tam stał na drodze? Tylko trochę przesuniemy, o właśnie. Wii, wii. Nie, nie lubię go. Czy zwiast? No przepraszam. Tu. O, tam zjechali na bok. Cwani. Gdzieś trawa do, do wykoszenia, nie widziałem. Tutaj jest do wykoszenia, musimy jechać kombajnem. Musimy jechać tam co było, tam co było. Do wszystkiego, do wszystkiego. Mm, do wszystkiego, do czego były tylko kombajny. Mm, kombajny. To nie jest fajne. A on clock. Nie! Nie! Ten jest naprawdę fajny. Dzisiaj rozpoczynają kombajny do tego. Tak, czyli tego możemy użyć. Tak, czyli musimy się na niego przełączyć. Ten jest do wszystkiego. Mm, tylko jakie muszę przepro- muszę was przeprosić. Mm, ale muszę wiedzieć, co ja robię i gdzie ja jadę. Teraz ja tu nie widzę. Czy tutaj na mobizen mogę? Dobra. O! Ale to tak chwilowo będzie, bo ja muszę pojechać tam. No, będę tak wolno jechał pewnie. Tam było jeszcze do wykoszenia. Muszę uciekać, bo ten zaraz tutaj najedzie. I widzieliście tam to? Tam trochę gościu zwolnił. Mm, o tutaj. A może tu na innym polu stało? Tak, tam stało, dobra. To, to jest w ogóle pole? U młynarze nie wierzę. Się przejadę, tak? Co to zobaczę? Coś do kupienia. O, przepraszam. Tutaj jest pole, nie wiem.
Czy to? Yy, nie to, nie to, ale jestem niedaleko, jestem niedaleko. Tam coś? Nie, tutaj nie. Ale tu! Ale słuchajcie, tutaj niedaleko ma tu gdzieś być. Idziemy trochę w głąb. Nie, tu będzie za miastem. Tak to będzie. Tutaj ten stoi? No to jest bar. To jest kawiarnia. Dobra, tędy wejdziemy. To, o, tam, o tam jest pole, to może tam, nie wiem. Dzień dobry. Tam, tam, tam dojedziemy, to pewnie będzie dwadzieścia minut. Dobra, żartuję, ale no, z tym to jest wolne. Uwaga! Tym się zahaczył. Teraz słuchajcie, musimy tu na jakieś pole, żeby to wykosić, bo tam widzieliście, co było fajnego. O! A pan się wrywa. Nie widzi pan, że większy od pana sprzęt, większe i takie gabaryty trzeba puszczać. Zobaczmy, jak to... Jak wolniak. Ile on osiąga? dwadzieścia jeden. Jej. A gdzie pan się wrywa? Tutaj? Nie, bo tu, tutaj nie to. Też nie. Gdzie to było to pole? Uwaga! Nie, ojej, ludzie nie myślą. O, tutaj gdzieś chyba, nie? Chyba, że przejadę cały... Nie, w ogóle tu muszę szukać dróg. No z drogi! Dobra, odczepił się, odczepił. Teraz pana puściłem jakimś cudem. Nie, to nie było to. To nie było to. Teraz zmordujemy te... Ale grzeczny. O! Zablokował skrzyżowanie, to przeze mnie. Czy tutaj jest? Tam jest trawa, czyli tu chyba. Nie, bo tu jest ten zjazd. Jestem niemyślący, naprawdę. Myślący, ale...
Pomyliłem się. Może to następne zobaczę. Nie, to nie jest to następne. Cały odcinek zmarnujemy na, yy, na szukaniu yy, pola. To będzie słabe. Yy, zobaczymy, czy, jak tam sobie radzą na naszych normalnych. No bo to jest do kupienia, więc to nie może być. No, w nadziei zostało tylko to. Eee, to ja się może tędy przejadę. A napiszcie w komentarzu, czy takie coś chcecie, na przykład najlepsze momenty, najlepsze rage, nie wiem. Takie, żeby komplikacje, taką kombinację napisać, zrobić. Bo mi się to chciało właśnie. Nie no, nie znajdziemy tego, sorry, ale naprawdę. Wyjechałem, wyjechałem, jeju. Czekaj, tam był, tam był. O kurde, tam musimy wracać na farmę. Jesteśmy na szczęście blisko. Tak, wiedziałem, że koło portu on będzie. Wiedziałem, tylko teraz musimy się tam zająć. Jesteśmy bliżej farmy, a więc y, wjedziemy tym kombajnem i on tam... Y, ten skończył. Bierze pieniądze? Nie. Dobra. Tutaj właśnie będziemy musieli wjechać, ale to wy, wy, wjedziemy tym. Ale zapiszemy, zapiszemy. Nie, tutaj już mi niepotrzebne, bo umiem trafić do domu. Nie chcę też zabłądzić oczywiście. Prosto jak będę wjeżdżał? Czy gdzie? Ja ją muszę zawracać. Hmm. Mam nadzieję, że tu żadnego jeziora nie będzie. No raczej nie. Tędy normalnie przyjadę. Choć tak, to bym tam wjechał. Mam dwie możliwości, ale z takim tempem to tutaj by się bardziej opłacało. O, tam, dzień dobry, witam, klienci. I klienci, klienci, klienci. A się chwilkę zatrzymam, bo tu trzeba uprzątnąć coś. Ten jest przy... Kurde, silosie, dobra. To niech szybko ruszy. Ten szybko pojedzie, czyli szybko usuniemy z drogi śledzie! Nie widzi pan?
O kurde, już mało tego paliwa, choć spokojnie, one te są hybrydowe. Testowałem to kiedyś z tatą. Yy, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Skrót, skrót, skrót. Dzień dobry. Yy, tutaj musimy mu pomóc. Yy, to w ogóle... O! Bąka zrobiłem, drifta. Po prostu świetnie. Słuchajcie, to, to muszę dobrze nawrócić. Tylko żeby trafić. Uuu, pff. Dobra, kombajn sobie poradzi. Dzięki, pick-up. Zaraz to uschnie to pole i będzie po robocie. Z drogi śledzie, bo kombajn jedzie, ale e, nawet dobry to będzie ch- chciał, żeby to komputer robił. Skręcę. Ścinamy pole. To jest bardzo dobrze. Jak się nam przepełni ten kombajn, to chodź. O, patrzcie, jak pięknie nawraca. Sam niuteńki. trzynaście procent. A czy ten ma czterdzieści procent, tak. Dzięki. dwadzieścia trzy procent, ładnie kosi, nie? Ładnie. I co? Nie rozumiem? Nie rozumiem normalnie. Zaraz kończymy odcinek, słuchajcie. No i teraz może mieć problem z nawróceniem. Tak właśnie, ale tego mogę ruszyć. I to w prosty sposób. E, proszę pana, e, poczeka pan? Poczeka? Kurde, nie chcę go popchnąć. Popchnąłem trochę. Pan sobie tu chyba nawróci, mam nadzieję.
Tak nawraca sobie, ale chyba trochę źle zrobił. Mi się wydaje. No, mm, taki malutki błąd naprawdę zrobił. Słuchajcie, zaraz skończymy. Co to za wiadomość? Yy, pick up. Gdzie jest pick up? Gdzie jest pick up? Yy, ruszasz pick up, zawracasz i pędem już. Nieważne koszenie. Yy, jeju, jeju, bo ten mi no zawrócił. Normalnie. No jedź! Jedź! Kurde! Kurde, no jedź! Gazu! Się zbiera dzisiaj. Mm. Jej, jej, nie mogę się patrzeć też tak. No. Dobra, teraz będzie w lewo, a do portu, dobra. Czy z mlekiem będę musiał dojechać? Pewnie z mlekiem. Pewnie po prostu. No z drogi jedź! Ale może, ale tam też może być. Nie. Nie, bo to jest chyba jakaś paczka. Tak, to coś jest. Nie! Jest. Ruszamy. Wyjeżdżamy. Chociaż jak wrócimy na farmę, tamten skończy ko... Dlaczego on robi drifty? Słuchajcie, jak skończy tamten nam ko ko kosić to zboże, to kończymy odcinek. Jak? Masz dla mnie dobre wieści. Hmm. Mamy parę procent. Słuchajcie, dalszą część to zrobimy. Zrobimy, będziemy inaczej kosić. Słuchajcie, nas, następną część, jak będzie to wykoszone, zobaczycie w następnym odcinku y, farminga.
O kurde, kamień. Nie wiem. Dobra, więc dzięki. Dzięki za oglądanie. Cześć. I w następnym odcineczku, jeśli będzie pod tym odcinkiem aż sześć łap w górę, będzie maraton. E, maraton z farminga. I mm, łapy w górę zbieramy do... Który dzisiaj jest? Ósmy chyba. Ósmy. Chyba. E, dobra, to zbieramy do dwudziestego października. Jeśli zbierzecie do dwudziestego października sześć łap w górę, będzie maraton. Będzie ciężko, ale powodzenia. To trzymajcie się.